Z pączka, drożdżówki, z chałeczki. Pyszne.
Słodycz?
No słodko dobre. Miód czuć, fajnie.
Mhm. Masełko?
Ale ciastko, pączuszka, drożdżóweczkę czuć też.
Rafał, skąd przyjechałeś?
Przyjechałem ze Złocieńca.
Co wy robicie tam w tym Złocieńcu?
Prowadzimy piekarnię razem z żoną, rzemieślniczą, piekarnię cukiernię.
A co to znaczy rzemieślniczą, bo to dużo znaczy w tych czasach.
A rzemieślniczą, no to znaczy to, że robimy na zakwasie pieczywko. No i jak robimy pączki czy drożdżowe, no to robimy to na naturalnych składnikach.
Gdzie macie dokładnie swoją lokalizację?
Złocieniec.
I jak się nazywa?
Piekarnia Aleksandra i Rafał Murawscy.
Czyli teraz tu robicie to wszystko naturalnie. Czy w taki sam sposób chcecie teraz robić, rozumiem, lody, tak?
Oczywiście, dlatego tu trafiłem.
A trafiłeś? Jak jesteś zadowolony?
No i po całym dniu jest super.
Głowa dalej pracuje?
No troszkę mniej, ale jest okej.
Czego się nauczyłeś dzisiaj?
No dzisiaj się nauczyłem zrobić lody. Robiliśmy akurat z pączka, drożdżówki, z chałeczki.
No właśnie, bo ty przywiozłeś dzisiaj taki proszek w ogóle, co to było?
Tak, chałka zmielona.
Czyli jeżeli chałka już się kończy, w sensie już nie jesteś w stanie jej sprzedać, wtedy ją suszysz i ją proszkujesz.
Tak, wtedy suszę ją, sproszkuję i przywiozłem ją na gotowo.
Jak ci te lody w ogóle smakowały dzisiaj?
No jak dodaliśmy miodu do tych lodów, miód razem z masłem i ten super sprawa.
Do tego jeszcze dodawaliśmy wariegaturę, tak na spróbowanie. Co to było?
Figa, figa była dobra też do tego, na samym końcu. Miodek!
To jeżeli teraz miałbyś sobie zaprojektować jakiś smak lodów, to byłbyś w stanie już sobie tak stworzyć coś samodzielnie?
Oczywiście, nawet nie jeden smak.
A przyjeżdżałeś dzisiaj z wiedzą kompletnie zero.
Lody kompletnie zero, nic.
W jakim czasie zaprojektowałeś swoje pierwsze lody śmietankowe?
Po 6 minutach zrobiłeś.
Ale najważniejsze chyba teraz już masz, że jesteś w stanie sobie stworzyć smak, na czuja nawet jesteś już w stanie określić, jakie będą parametry, tak?
Oczywiście.
Czy to nie jest tak, że aplikacja zrobiła wszystko za ciebie?
Nie, trzeba było się pomęczyć. <laughs>
No dobrze, dziękuję bardzo.
No, ja też dziękuję również.